Jest piękna. Tak. Mhm. Bardzo mi się podoba.
Mhm. Mama dla siebie wybrała bardzo szybko. Dzień dobry, poproszę pudrowy róż. Dziękuję, do widzenia. Mierzymy?
Tak jest, oczywiście.
To bierzemy ją ze sobą.
Bardzo chętnie.
Bardzo proszę, pani Aniu, chodźmy. Pani Ania wybrała dla siebie sukienkę z kopertowym dekoltem w kolorze pudrowego różu.
You know I'm crazy for diamonds and fur, shopping at Macy's and fancy couture. I like the high life, one would concur. I'm just a downtown girl.
Wow. Przecudowna.
Jak gwiazda.
Piękna sukienka w pięknym kolorze, jakby stworzona dla pani Ani.
Ja mogę tylko dobrze mówić o mojej przyszłej teściowej. No.
No, jesteś dosyć w trudnej sytuacji.
Spróbowałbyś
Nie, bo bardzo ładnie, bardzo ładnie, tylko żeby panna młoda była piękniejsza w czasie ślubu.
Wątpliwości jakieś masz?
Nie, nie mam, tylko...
No. Wydaje mi się, że poznasz mnie po białym kolorze, spokojnie. Jest długa, jest taka, jaka chciałaś.
Kolor, kolor jest przepiękny.
Ma piękny dekolt, kolor ma piękny, bo chciałaś pastele.
Ta suknia jest poprawna, ale ja bym ją odrzuciła ze względu na długi rękaw. We Włoszech, w słońcu, ślub w ciągu dnia. <gasps> To będzie masakra.